Ogrodzie oliwny, widok w Tobie dziwny, widzę Pana mego na twarz upadłego. Tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Ach, Jezu mdlejący, prawieś konają.
Chcemy modlić się w intencji ojczyzny, harcerze, a więc symbol walki, miłości, czym jest ojczyzna. W tej modlitwie powierzamy wszystkich rządzących naszym krajem, wszystkich rodaków, abyśmy byli jedną wspólnotą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez święty krzyż swój świat odkupił.
Błogosławiony Jan Paweł II doskonale wiedział, że jego wiara nie może się opierać na formułach, pustych deklaracjach, wierze ludzkiej, drugorzędnych motywach, emocjach lub tradycji narodowej. Wiedział, że jego wiara musi być oczyszczona przez cierpienia, pokusy, przeciwności, niesłuszne oskarżenia i osądy. A ja? Czy wierzę Bogu dlatego, że dzięki Niemu chcę, żeby wszystko szło po mojej myśli? Co mówię, gdy sprawy nie idą po mojej myśli? Bóg mnie opuścił. Czy Bóg oczyszcza moją wiarę? Czy naśladuję Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala?
Któreś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus ze drżeniem bierze krzyż w ramiona, usty całuje, chociaż na nim skona, lecz swoją śmiercią imię Ojca wsławi, a ludzi zbawi. Rozmawia, ach Jezus trwożony, przed męką zmęczony. Anioł ci się z nieba zjawia, o męce z Tobą rozmawia. Ach Jezus trwożony, przed męką zmęczony.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Błogosławiony Jan Paweł II wziął krzyż odpowiedzialności za Polskę. Wiedział, że tylko to, co kosztuje, posiada wartość. Wiara błogosławionego Jana Pawła II niezwykle, niezwykle wiele go kosztowała.
I dlatego była niezwykle cenna. Nałożyła krzyż na jego ramiona, ale zarazem wyzwoliła. Mówił do nas: a ja, czy umiem stawiać sobie wymagania, choćby inni ode mnie nie wymagali?
Któreś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus pod krzyżem z trudu już omdlewa, na twarz upada pod ciężarem drzewa, znęca się nad nim i przekleństwa miota żołdaków rota. Ach mój Jezu, jak Ty klęczysz, po Grójcu zakrwawiony, tam się anioł w smutku cieszył.
Skąd był świat pocieszony? Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham.
Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył,
Błogosławiony Jan Paweł II nie był człowiekiem z metalu. Jego świętość nie polegała na bezgrzeszności, ale raczej opierała się na ufności, będącej obliczem nadziei. Papież Polak wielokrotnie doświadczał poczucia odrzucenia, krzywdy, osamotnienia, rozczarowania, żalu, upokorzenia. Doskonale znał smak porażki i cierpienia duchowego, psychicznego i fizycznego. Bardzo wiele razy sprawy przebiegały zupełnie nie po jego myśli. Ale jednak jego nadzieja wydoskonaliła się dzięki tym doświadczeniom do tego stopnia, że ufność swoją oparł nie na powodzeniu i zdrowiu, ale na prawdzie, że Bóg jest miłosierny i wspomaga nas swoją wszechmocą. Pomaga nam nawet wtedy, gdy my tego nie widzimy, nie rozumiemy ani nie czujemy. W ten sposób upodobnił się do swojego mistrza. Dzięki cierpieniu jego nadzieja się oczyściła, a dzięki czystej nadziei błogosławiony Jan Paweł II mógł się zjednoczyć ze swoim mistrzem, upodobnić się do Jezusa. A ja, czy popadam w pokusę po grzechu, aby nie podnieść się z upadku oraz aby przestać ufać Bogu? Czy traktuję swoje cierpienie jako środek do oczyszczenia mojej ufności i nadziei?
któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
W następnej stacji krzyż będą nieśli przedstawiciele służb mundurowych, tych, którzy służą naszemu bezpieczeństwu, oni sami, a także ich rodziny.
Boleść przemiła tkliwe matki serce, kiedy ujrzała syna w poniewierce. Milczy w boleści, tylko łzy mówiły, synu mój miły. Ach mój Jezu, jak Ty srodze, do słupa przywiązany, za tak ciężkie grzechy nasze okrutnie biczowany.
Także w intencji tych, którzy na co dzień służą w urzędach, za tych wszystkich pracowników. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Wezwanie papieża Polaka Totus Tuus znaczyło cały Twój jestem, Maryjo. Gdy już się oddał cały Maryi, nic nie było jego własnością, a wszystko było własnością Maryi. Kolejne próby, jakie go czekały w życiu, miały być potwierdzeniem jego autentycznego ofiarowania się i zaufania Maryi. Pod koniec życia, doświadczony potwornym cierpieniem fizycznym, po zabiegu tracheotomii poprosił o kartkę, na której napisał: co oni mi zrobili, ale totus tuus. Te potworne doświadczenia stały się potwierdzeniem jego autentycznego, totalnego ofiarowania się Maryi. Choć po ludzku sądząc, kochająca matka dopuściła, aby przeżywał tak wielkie męczarnie. To jednak stało się tak, aby błogosławiony Jan Paweł II upodobnił się do swojego cierpiącego Zbawiciela. Ponieważ wierzył. Wierzył, że na jego cierpieniu wyrośnie przeogromne dobro. Wyrośnie dzięki darowi jego matki. Błogosławiony Jan Paweł II zgodził się ponadto na utratę ukochanych rodziców. Pogodził się z tym, że szybko odeszli do wieczności i zaakceptował taki stan.
A ja? Jak ja interpretuję swoje cierpienia i przeciwności? Czy uczynię wszystko, aby ominęło mnie cierpienie, które mogę uniknąć, a nieuniknione bóle fizyczne, psychiczne i duchowe ofiaruję Bogu za zbawienie świata?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Następną stację krzyż poniosą wszyscy ci pracownicy związani z różnymi zakładami pracy na terenie Pucka, Trójmiasta i innych okolic, ci, którzy wcześnie rano muszą wychodzić do pracy. Ten krzyż służby, pracy będzie okazją także do poniesienia tego krzyża fizycznego w ramach naszej drogi krzyżowej, a więc także zapraszam do aktywnego udziału.
Jezus z wdzięcznością patrzy na Szymona, że w nim krzyż ciężki wziął na swe ramiona. Błogosławiony, że się z Panem trudzi, by zbawić ludzi. Rozmyślajmy dziś, wierni chrześcijanie, jako Pan Chrystus cierpiał za nas rany. Oto i mania nie miał odpocznienia, aż do skonania. Naprzód w Ogrójcu wziął pocałowanie, tam Judasz zdrajca.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Po rozważaniach krzyż poniosą wszyscy ci, którzy codzienną pracą w różnych miejscach, w różnych zakładach na co dzień służą także swym rodzinom przez tę ciężką pracę. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Pomyślność często nie towarzyszyła błogosławionemu Janowi Pawłowi II. Dzięki temu mógł oprzeć swoją miłość na solidniejszych fundamentach niż na poczuciu sukcesu. Papież wskazywał, że w nauczaniu Jezusa wyrażenie wziąć krzyż nie kładzie w pierwszym znaczeniu nacisku na umartwienie i wyrzeczenie. Nie odnosi się głównie do obowiązku znoszenia z cierpliwością małych czy większych trosk codziennych, ani tym bardziej nie oznacza wychwalania bólu jako sposobu podobania się Bogu. Chrześcijanin nie poszukuje cierpienia dla cierpienia, ale miłości. Przyjęcie krzyża jest znakiem miłości i całkowitego oddania. Niesienie go za Chrystusem oznacza zjednoczenie się z Nim w ofiarowaniu największego dowodu miłości. A ja, gdy miłość wymaga ode mnie, abym zrezygnował ze swoich planów, tak jak zrezygnował z nich Szymon Cyrenejczyk, czy wtedy potrafię z czystą miłością pomóc bliźniemu dźwigać jego brzemię?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Biskup Karol Wojtyła wzorem Jezusa tak pocieszał cierpiących. Gdyby mnie ktoś zapytał, na czym opieram moje pasterstwo w archidiecezji krakowskiej, odpowiedziałbym, że w znacznej mierze opieram je na prawdzie, że cierpienie, doświadczenie, chrzest pokuty, przez które przechodzą jakże liczni nasi bracia i siostry, jest własnością całego Kościoła. Jest dobrem, tego nauczył nas Pan Jezus. Chociaż cierpienie jest złem, to przez Chrystusa i w Chrystusie jest dobrem. Przecież On przyjął mękę. Zostawił nam ślady tej męki nie tylko zewnętrzne, krwawe, ale wewnętrzne. W Ogrójcu w czasie konania na krzyżu także ślady duchowego opuszczenia. Pamiętajcie więc, że jesteście do Niego podobni, że wszyscy pragniemy do Niego się upodabniać. A ja? Czy pragnę upodobnić się do ukrzyżowanego Jezusa? Czy jak trwoga, to biegnę do Boga? A gdy nie ma trwogi, to zapominam o Bogu?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś Za nas cierpiał rany.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Jużem dość pracował dla Ciebie, człowiecze. 33 lata na tym nędznym świecie. Pójdę, pójdę do Jerozolimy, co mnie pisano, to wszystko wykonam. Już ci mnie przywiedli. Do